Wyroby z indyka oczywiście, z firmy Łukosz, ze strefy indyka. Także zapraszamy, zachęcamy na nasze stoisko firmowe.
Jak, żeby kibice mieli więcej sił.
I energii do kibicowania.
Przeciwnik wymagający, ale myślę, że będzie dobrze i że ta mała dziewczyna przyniesie szczęście.
Zobaczymy, mają grać dobrze i, i wygrać. Innego wyjścia nie mamy.
Jesteśmy na turnieju tenisowym Beskid Cup w, Jawo w Jaworze, w Spa Hotel Jawor. No i zostaliśmy zaproszeni przez władze klubu. Jako, jako tutaj pierwszy raz jestem gościem honorowym na takim meczu. Bardzo mi się podoba, mam nadzieję, że Podbeskidzie wygra. Stadion, jestem zaskoczony, po prostu jestem zszokowany. Najwyższa europejska półka. Ja na wielu stadionach nie byłem, ale wygląda pięknie, atmosfera jest fantastyczna. Yy, tutaj otoczenie, anturaż całego tego, tego przedstawienia i, i to, czego nie widać w telewizji właśnie. Yy, kibicowanie, to jest dla mnie wszystko takie egzotyczne, że mi się bardzo podoba.
Jak pan ocenia to widowisko sportowe?
Niczym, niczym się nie różni Ekstraklasa od pierwszej ligi. Niczym kompletnie.
Ba- stadion jest piękny. Stadion jest piękny. To jest, to jest jeden z takich fajniejszych kameralnych stadionów, jakie widziałem. Pięknie skomponowaną górą. Tam po przeciwnej stronie. Grałem sam lat temu, wstyd powiedzieć ile, sześćdziesiąt bez roku w Polonii Warszawskiej. Także porównanie mamy, przede wszystkim piłka była cięższa, dużo wtedy. Ciężej się operowało piłką, ale dlatego im ktoś, kto był szybszy, tym był lepszy. A tutaj oglądam całkiem przyzwoity mecz. Uważam, że technicznie to jest zupełnie w porządku. Zobaczymy. dwa jeden przepowiedziałem dla Bielska, zobaczymy.
No tak, to dedykacja e, dla naszej córeczki, która się urodzi już we wrześniu. E, Nie było wcześniej okazji, żeby, żeby tak właśnie cieszyć się ze strzelonej jej bramki i jej dedykować, e, bo bardzo z żoną e, czekamy.
Fajnie, że, że my wyglądamy tak, jak wyglądamy, że potrafimy grać, potrafimy kreować sytuacje i strzelać bramki.
No, no mam taką nadzieję, że czy ja, czy, czy koledzy, yy, ważne, ważne, żeby były zawsze trzy punkty, a kto strzeli bramkę, to jest, to jest naprawdę mało istotne, bo, bo, bo ważne są trzy punkty.
Graliśmy dzisiaj mecz z zespołem, który jest głównym kandydatem do tego, żeby awansować. Jest to zespół, który bez żadnych tajemnic o tym mówi. Dlatego cenimy to zwycięstwo, ale tak jak mówię, musimy pamiętać o tej pokorze, o tym, że ten mecz już się odbył. Trzeba się z nim, z niego cieszyć, wyciągnąć co najlepsze. Zespół był cały czas głodny i cały czas nie zadowalał się prowadzeniem, nie cofnął się, nie chciał bronić, tylko dalej aktywnie broniliśmy, czyli jakby po stracie piłki byliśmy bardzo agresywni, doskakiwaliśmy i nie pozwalaliśmy przeciwnikowi na to, żeby wyprowadzał ataki, a jeżeli próbował takie robić, to je przerywaliśmy albo kończyły się one dość wcześnie, dlatego e, no, no, cenimy to zwycięstwo.
Mówię, pierwsza połowa e, troszeczkę e, jakaś taka słabsza w, w wykonaniu Podbeskidzia, druga no to już koncert, niech żałują ci kibice, którzy na mecz nie przyszli.